Cześć, dzień dobry, witam Was ponownie na kanale Zakochani w Chorwacji. Dzisiejszy vlog będzie poświęcony wycieczce z Makarskiej na wyspę Brač. Wybieramy się tam właśnie promem samochodowym do miejscowości Sumartin. Dostaniecie się właśnie tutaj z Makarskiej jadrolinią, możecie wziąć ze sobą samochód. My akurat dzisiaj wybieramy się z hulajnogami, bo jedziemy tylko i wyłącznie do tej miejscowości, także teraz już nie będę przegadywać. Podziwiajcie z nami piękne widoki z promu na całą Rivierę Makarską i widzimy się już na miejscu na Braczu. No i kochani, po godzinie dopływamy właśnie do miejscowości Sumartin na wyspie Brač. Taka krótka ciekawostka o tej miejscowości, dlatego że jak przypłynęliśmy tutaj promem, weszliśmy sobie do sklepu, no i trochę się zszokowaliśmy, bo ciężko było zrozumieć tą panią, która nas obsługiwała, a my nie mamy generalnie problemu z językiem, ponieważ już ponad rok uczymy się chorwackiego i dalmatyńskiego. No i troszkę sobie poczytaliśmy, okazało się, słuchajcie, że wioska Sumartin jest dosyć starą wioską, założoną w tysiąc sześćset czterdziestym piątym roku przez pielgrzymów uciekających tutaj przed Turkami i dlatego właśnie w tej miejscowości język różni się nieco od języka w pozostałych miejscowościach tutaj na tej wyspie.
Kochani, myślę, że w pigułce udało nam się pokazać Wam tą miejscowość, dlatego że nie mieliśmy tutaj za wiele czasu, tylko dwie godziny. No ale to, co najważniejsze, czyli plażę i miasteczko, w którym już powoli coś zaczyna się dziać, udało nam się pokazać. Ten film pewnie jak będziecie oglądali, będzie on dopiero w maju, czyli będzie przed naszym już kolejnym wyjazdem na wyspę Korczula i zachęcam Was, żebyście nas oglądali, dlatego że no już z Korczuli będziemy chcieli Wam pokazać zupełnie inne vlogi.
Na pewno nie turystyczne, tylko pokażemy Wam właśnie takie e, chorwackie życie, pokażemy Wam, jak się robi oliwę z oliwek, jak się robi dobre wino, dlatego że e, no można by powiedzieć, na Korczulę to już jedziemy do domu, e, do naszych zaprzyjaźnionych Chorwatów, więc tam jakby kreacja vlogów będzie zupełnie, zupełnie inna. Także zachęcam Was, żebyście zostali z nami, obserwowali nas dalej. No i też dziękuję Wam, że jest Was tutaj coraz więcej, e, że nas oglądacie, udostępniacie. Jest to dla nas naprawdę bardzo miłe.